Witam, tu mister Chrysto dziewięć. Dzisiaj chcę otworzyć swój publiczny serwer, tym razem nie hardcore, tylko survival. I to nie będzie tak szybko zamknięty jak poprzednio. A ze mną teraz jest,
Snajper kropka p l.
który w Minecrafcie ma nick Nirax właśnie.
No co?
Przed chwilą <laughs> sprawdźcie, zapatrzałem te właśnie strefę non P V P. Pokażę jeszcze szyb. Właśnie zrobiliśmy jeszcze parkour. I tu jest żelazo łatwe, lód średni, soul sand trudny i już ultra hardcore, już ja zbudowałem, nie? Ten Niraxu. O fuck, niszczyły się tabliczki, bo były na wodzie. Szczere. I tak ten parkour wygląda.
Nie.
Fuck.
Jest tam. Jest tam.
I tak to sobie wygląda właśnie, taki parkour.
A, a.
No. Dobra. Mhm. I gdzie się... I tu już się kończy to, co on, z snajper budował. I zaczyna się to, co ja. Widzę, że snajper do tej skrzynki sobie dał diamenty.
Tak, to będzie nagroda. Kto pierwszy przejdzie.
Tak, kto pierwszy tu dojdzie, ten dostanie diaksy. A jeszcze kto przejdzie pierwszy mojego parkura, który tu się kończy tym. Łaf! Popsułem. <laughs> Który ma powiedzmy na końcu checkpointa. Takiego ale lipnego. Lipa checkpointa ma. To teraz po prostu będzie tu skrzynia również czekała, w której będzie nawet więcej niż to, co dał snajper.
Ha, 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 ha.
To będzie nagroda za ukończenie hardcora.
A co?
Będzie trzydzieści diamentów.
Co tam pisze?
Później ci powiem. Oraz będą szma, trzy szmaragdy. No i skrzy...
A rękawic?
Oczywiście wszystko tu jest na kuboidzie.
Mhm. No i dobra. Aha, tylko... Hmm. Gracze chyba... Moment, rozbiję tu tylko dla tego jednego glowstone'a, żeby na pewno gracze tu mogli ją właśnie tam móc otwierać se, bo tak to ogólnie jest to na kuboidzie.
Mhm.
No i tak tu się serwer prezentuje.
Dobra.
Jeszcze jest w ogóle tryb gry paintball i tam jest do niego arena.
No, pójdziemy tam?
Tak, tylko musielibyśmy se schować do skrzynki E Q. To ja szybko pójdę na spawna, se schowam do skrzyni kresu. Jeszcze pokażę wam tylko.
Sole pola.
Dobra, już wszystko scho-... Aha, dobra, ja jeszcze mam przecież na siebie, na sobie diak zbroi, a to nie pozwala mieć na sobie diak zbroi.
Dobra, i...
Moment, jeszcze schowam tylko do skrzyni kresu swoją zbrojnię. Aha, i jak już schowałeś sobie wszystko, nie? To musisz mieć jeszcze survival włączony. Aha, no i wiadomo jeszcze na... Aha, on ma to włączonego creative'a. Właśnie jest strefa non-P V P. O kurde, zgłodniałem. E, ej, masz głód, ubył ci?
Nie.
To dobrze. Ja szybko muszę zjeść, bo to jest takie chamskie, nie? Że jak masz trochę głód stracisz, to nie możesz tam wejść.
Eee,
Wiem, takie coś głupiego jest. Dobra. Kaj ty jesteś?
właśnie nie wiem. Chyba pod tobą. No. Dobra, i tak.
Dobra, ja pójdę do niebieskich.
Do kogo?
Do niebieskich, ty bądź czerwonym. I mecz się zaraz zacznie. W razie czego jakbyście chcieli, żebym coś tam dodał albo coś tam poprawił w serwerze, to proszę mi napisać komendą help op.
Help.
No. Ach, zaraz będzie bitwa na śnieżki.
Taki.
Go, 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 yeah.
Aha.
Charlie.
Tam gdzieś powinni być, tu chyba niebiescy. Aha, ja tutaj jestem. Aha. O kurde. Kaj ten? Kaj ten kokosik jeden jest? W ciemności. A tu jesteś! Jeee, że on jeszcze żyje. Fuck.
Kurde.
Fragget, zajebiście. Dobra, K T B. Na tym spawnie on nie jest. Jeszcze może. W takim razie on jest na tamtym teraz. Mhm. Mhm. Dzień dobry panu. I do widzenia panu. A, i śnieżki to jest taka, taka zwyczajna broń, a jeszcze tu mamy do dyspozycji bombkę. O taką mniej więcej jajko. <laughs> Szczere, jajkiem go zatłukłem.
Czy nie?
A jeszcze pokażę jeszcze ciekawszą opcję. Patrz, pan Kijaszek do ciebie leci. <laughs> Bombu! Craft. Fuck, nie działa. Fuck, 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 nie działa.
<laughs>
O jest, let's I bomb! O kurde, a to nie działa. O jeb.
Ha, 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 ha.
Mam jajko, to cię spoko jajkiem potraktuję.
O, dostałem dziesięć dolarów?
Kurde, jak ktoś mi na Skype'ie pisać, kiedy ja nagrywać.
Właśnie. A jestem czerwony. Mogę sobie wziąć tą zbroję? Nie. Nie.
Nie, znaczy chyba możesz, ale wątpię, bo, bo tu się bardziej w broniach kupuje. A właśnie, a propos kupowania, można tu jeszcze sobie zakupić ciężką artylerię. Ja sobie kupię działko. I kupiłem działko, czyli działko, działo wygląda jak taka dynia. I właśnie widzimy nasz cel do mordowania. I stawiamy takie działko, pojawia się ten gostek, ten gość, you hit, you hit. I on tak w, na, za mnie rzuca śnieżkami po prostu. I tak to mniej więcej wygląda właśnie.
No.
Z tą dynią. Czyli z tym działkiem. Ja zaraz go uduszę, bo on mi ciągle na Skype'ie pisze.
Mm.
Jajko?
No i ty? <laughs> I jest taka ta muzyczka, która mnie...
Szczere <laughs> jajko.
Nie ma mnie, Dawid. Nie Dawid.
A kaj ten głupi bałwan? Nieważne.
No.
Ła, Chunking Bonder. Odkuda? Zbuzgowałem się. Wag.
<laughs>
Wagger.
Dobra, ja muszę mu odpuścić.
Zbugowali mnie. Dobra, no i właśnie tak to wygląda. No, no i ogólnie tak to się tutaj na tym serwerze prezentuje. A więc zapraszam. Aha, zapomniałem powiedzieć najważniejszej rzeczy, a mianowicie tego zapomniałem powiedzieć, że pop, że ten, żeby grać na tym serwerze, trzeba ściągnąć taki program podobny do Hamachi, ale to już nie Hamachi. I podam oczywiście do niego link w opisie. O, w ogóle mam buga i te przedmioty z tej gry mi zostały, czyli mam trzydzieści sześć śnieżek, jajko i patyk. I, a dobra, odbagowało mi się. No i właśnie tak to wygląda. No, no to nara, wbijajcie.